Zaczynamy transmisję z HMC. Live'ik będzie polegał na tym, jakby będziemy chyba poszerzać, będziemy, widzę, poszerzać tu i będziemy robić ładną kopalnię. Że będziemy poszerzać tu, co nie? No. Zrobimy sobie jeszcze tutaj dobra. Zrobiliśmy tutaj okej, czekajcie, czekajcie, żeby to miało tak zgrabnie, ładnie wyglądało. Dobra, ładnie, zgrabnie wyglądało. Nie wiem. Jakby raczej tak będzie git. Moim zdaniem. Dobra. Robimy w sumie kopalnię, widzowie, no bo jakby ja chcę już to dokończyć. Dobra. Ups. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Najwyżej się poprawię po prostu. No cóż, no co się zrobi, nie? Dobra. Tutaj myślę, że będziemy sobie tak robić, że cyk, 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 cyk. Czekajcie, to tak wygląda, jakbyśmy szli do góry, a tak naprawdę nie idziemy. To jest trochę, trochę cringe. Bo wydaje nam się, że idziemy w dobrą stronę, ale jednak to nie idziemy.
Dobra. Oho. Zrobimy sobie tak. Hop. Hop. Jakby aż nie będzie do końca wykopane. Po prostu. Dobra. Cyk. Cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Zrobimy sobie jeszcze tutaj. Jakby będziemy sobie robić jeszcze co muszę dorobić? Dobra. Jeszcze sobie to dorobimy. Okej, dobra. Dobra, czyli tu po prostu zrobimy sobie już korytarz. Taki dosyć długi. Ale zrobiły nam się takie schodki, zrobiły nam się. Ale to wiecie, widzowie, to tam mi nie przeszkadza jakby. W sumie nawet dobrze, że to tak jest. Zrobimy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, osiem, sześć, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I teraz sobie zrobimy raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem. Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu sobie powiększymy. Hop, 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 hop. Dobra. Hop, hop, hop. Teraz raczej sobie zrobimy.
Kurde. Bo ja mam teraz taki mały dylemat, ale już chyba wiem, co zrobić. Wiem, widzowie, co zrobić. Dobra, czyli tu. Tu też wykopiemy. Jakby będzie też git. Dobra, półpłytki zrobimy. Zobaczycie, co odwalę. To będzie takie piękne. Dobra. 11 tych. Cyk. Cyk. Kurde. Cyk, cyk. Teraz cyk. Serio? Dobra, ale się szybko chodzi po tych schódkach. Dobra, jak pęknie nam kilof, to mamy jeszcze jeden. Dobra, to będzie po prostu takie fajne przejście takie. Czekajcie. Tutaj, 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 tutaj. Nie można takich boków dać, ale to ogarniemy, to ogarniemy, widzowie. Dobra. Jeszcze jedno takie. Dobra. Okej. Czas na ewolucję. Dobra, cyk. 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 Cyk, cyk. Cyk, cyk. Zrobimy sobie takie dwa te pomieszczonka. I zrobimy sobie trapdory. Takie właśnie. Tylko... A nie, dobra. 4 potrzebuję. Trapdory 4. Tak? Hop. Hop. Hop.
Hop. 8, sorry. Dobra. Czekaj. A może tak? Czekajcie, bo jakoś dało się ustawić. Dobra, raczej nie inaczej zrobimy sobie tak po prostu. Na ozdobę po prostu. Tu będzie po prostu taki pokoik. Jakby. Możemy w podwyższeniu zrobić. O! Się po prostu odwali. Taki pokoik. W podwyższeniu, czyli tak mniej więcej. Bym musiał tu chudsze dać. Chudsze bym tu musiał dać. W sumie nie wiem, po co ja takie coś zrobiłem. A, może dlatego, że po prostu zombiaki się po prostu nie respiły tutaj. Ale gorzej jak wejdzie tutaj mały. Dobra, tu będzie taka spiżarnia, myślę. Żeby tu zrobić taką małą spiżarnię skrzynek. Dobra. Myślę, żeby o cyk, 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 cyk. Po prostu tutaj porobić po prostu skrzynki. Bo raczej jakoś one muszą się tutaj otwierać. Takie skrzynki, skrzynki, skrzynki. Drewno. 60 drewna. Możemy sobie wytworzyć 60 drewna, widzowie. No to sobie wytworzamy i ile tych skrzynek? 7, no dobra. Najwyżej pójdziemy pozbierać te To będzie taki projekt wizualny jakby. Teraz przez chwilę. I piecyki możemy też postawić. Crafting table, piecyki. Czekajcie, raz, dwa. Dobra, ale jak tu... Czekaj, jeśli tam ustawię, to nie będzie. A nie. Ej, okej, dobra. Ale... Jest raczej dobre, kurde to. Bo... Czekajcie. Nie, to nie. Dobra. Można tak otwierać, uff. Dobra, raczej nie inaczej, dobra, spiżarnia będzie robiona taka. Zapomniałem, że tu trzeba na kućku. Dobra. Spiżarnię będziemy robili. Tylko trzeba drewna. Mi trzeba drewna. Są dwa craftingi table. Czekajcie, tu będzie sypialnia, o. Dobra, tu jest sypialnia. Tu będą wszystkie jakby... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hop, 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 hop. Dobra. Kurde, mogłem tego nie otwierać. Mam tarczę? Kurde. Ale teraz ewakuacja jest. Przecież jak on się tutaj wydostanie, to jest po mnie już. Na dobrą sprawę. Dawaj Crafting. Dawaj, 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 dawaj. Craftuj to, craftuj to. Załóż. Dobra. I teraz mogę się iść nawalać. Nie, dobra, nie wyszedł. Ale... Kurde.
Hello.
Co? Dobra. Jest jeszcze jeden creeper. No dobra. To sobie zabudujemy. Jakby nie będzie tutaj... Dobra. Jakby chyba na tym będzie live się kończył, widzowie. Spiżarnia gotowa. No i dobra, no. Jakby jako taka spiżarnia jest gotowa. No to po prostu się wejdzie potem tam, się nakopie im. Także więc, no.